Funkcja breakpoint jest to funkcja, która pozwala nam zobaczyć na bieżąco, co się dzieje z naszymi zmiennymi bądź z naszym kodem. Swego rodzaju jest to taki debugger w trakcie odpalania programu. Tam, gdzie natrafi na funkcję breakpoint, dostaniemy możliwość wywoływania i sprawdzania naszej funkcji. Przy natrafieniu na breakpoint mamy tutaj informację, że zatrzymało się na dodawaniu dwóch zmiennych do zmiennej z. Możemy sobie taką zmienną z wyświetlić, zobaczyć, co w niej się dzieje. Zobaczymy błąd, bo jeszcze w tym momencie ta zmienna nie powstała. Ale równie dobrze, jakbyśmy zobaczyli sobie x, będziemy widzieć, jaką wartość ma aktualnie x. Wyświetlając y, mamy, co jest z y. Musielibyśmy przejść do kolejnego wywołania, do kolejnej linii tego kodu, dając operację n. Przejdziemy dalej, przez co teraz można byłoby już zobaczyć, co się stanie z elementem z, bo został w tym momencie już odpalony. Jeśli chcemy już do końca odpalić ten program i nie cofać się, nie oglądać kolejnych linii jedna po drugiej, musimy dać operację C i zatwierdzić. Wtedy nasz program się kończy. Dla innego przykładu, gdybyśmy mieli funkcję, która będzie miała jawny błąd, że nie można dzielić przez zero, to w takim momencie nasza operacja breakpoint, nawet jeśli będziemy przechodzić dalej, po prostu rzuci nam błędem i będziemy widzieć, gdzie dokładnie ten błąd i jaki występuje.